Laboratorium 50 gier z Carotiną to kompletny zestaw stworzony z myślą o dzieciach w wieku przedszkolnym. Wszystkie elementy wiążą się z tematyką farmy i poprzez różnorodne zabawy rozwijają podstawowe kompetencje malucha. Bohaterką większości gier jest Carotina, która pomaga w nauce. Gdy dziecko przyciśnie końcówkę Carotiny do czarnego kółeczka, dowie się, czy wskazana odpowiedź jest prawidłowa, czy błędna. W zestawie znajdziemy puzzle, które rozwiną zdolności manualne, nauczą prawidłowego dopasowywania kolorów i kształtów, a także zaangażują do zabawy w odgadywanie słów czy ustalania, które zwierzątko z pary jest większe. Nie brakuje tu także gier pamięciowych, loteryjek, w których zbiera się określone elementy oraz klasycznych gier planszowych, w które może grać cała rodzina. Część zabaw opracowana jest z myślą o nauce alfabetu i tworzeniu słów z literek. Karty można wykorzystać również do licznych gier słownych, w których przedszkolaki sprawdzą wiedzę o zwyczajach i umiejętnościach zwierzątek. Na dzieci czekają tu także dwa obszerne plakaty z quizami i zagadkami związanymi z rozpoznawaniem liter, cyfr, produktów pochodzenia zwierzęcego, odgłosów czy częściami ciała czworonogów. Dołączona instrukcja zawiera szczegółowy opis wszystkich 50 gier, które zagwarantują wiele godzin zabawy połączonej z nauką czytania, logicznego myślenia, rozwijaniem u dziecka zdrowej rywalizacji i umiejętności radzenia sobie z przegraną.